Dzień dobry! Tu Pali Pali Jedzonko. Dzisiaj użyjemy makaronu z batatów. Przygotujemy super szybkie i proste japchae, używając składników dostępnych w każdym polskim markecie. Jedziemy! Lista dzisiejszych składników. Zatrzymaj się tu na chwilę. Możesz dodać chili, ale jeżeli nie lubisz ostrej papryki, możesz pominąć. Zalej makaron zimną wodą i zostaw na pięćdziesiąt minut. Warzywa pokrój w słupki, a mięso pokrój w paski. Makaron i woda w równych proporcjach. Ja dodałem dwieście pięćdziesiąt gramów makaronu i dwieście pięćdziesiąt mililitrów wody. Zalej wodą, dodaj sos sojowy, bulion wołowy, warzywa, olej, mięso i makaron. Gotuj na średnim ogniu, ciągle mieszając. Danie będzie gotowe, kiedy woda wyparuje. Podawaj od razu na talerz. Spróbuj! To łatwe. Makaron jest miękki, a warzywa i mięso doskonale ze sobą współgrają. Następnym razem przygotuję koreański przepis z użyciem polskich składników. Do zobaczenia!